Odmień być.
No weź, tato.
Zawsze wiedziałam, że kiedyś ten moment nadejdzie, ale paradoksalnie
Poczuła pani ulgę.
Właśnie.
I nie chcę żyć na pół gwizdka. Rozumiesz?
Pewnie, że tak.
Daj sobie czas. Na co? Trzeba iść do przodu.
Jeśli ja się z ojcem nie dogadam, to on nigdy nie będzie mnie szanował.
Rób sobie, co chcesz. Dlaczego ty z nią jesteś?
A ty jesteś słaba. I do tego głupia.
Dla mnie to oni w ogóle do siebie nie pasują.
W ogóle to ci się nie dziwię, no, każda dziewczyna marzy o księciu.
Czyli miłość się nie liczy. Nie byłeś nigdy zakochany?
Jezus Maria, krew w piach po prostu.